Cześć, witam Was na Koduje, z tej strony Wojtek. Dzisiaj pokażę Wam przykład rozsuwanego menu bocznego w samym CSS-ie. Zapraszam. Zacznijmy od stworzenia naszego markupu. Najpierw stworzymy sobie wewnątrz znacznika nav button, który będzie nam tworzył, otwierał i zamykał naszą listę. Nazwijmy go site nav trigger. Wewnątrz damy sobie menu. I teraz tylko jakiś wrapper na nasze menu. I już teraz to tylko pozostaje nam lista, w której będziemy umieszczać odnośniki do poszczególnych fragmentów naszej witryny. Zróbmy sobie about us. Resztę sobie już skopiujemy. No powiedzmy, że będą 4 odnośniki w naszej liście. Kolejny to może być, powiedzmy, download section, może jakiś share, no i tak już subscribe. Subscribe, share i download. Ok, tak wygląda nasz markup w tym momencie. Możemy przejść tak naprawdę do stylowania naszego dokumentu. Otwórzmy więc sobie nasz plik styles.css, on jest w tym momencie pusty. No i zacznijmy od jakiegoś tam prostego stylowania naszego body. Wyzerujmy wszystkie paddingi, margines. Ustawmy sobie tło na fioletowy z palety barw Koduje. I jak to powinno wyglądać docelowo? Najpierw ostylujmy sobie naszego site nava. To będzie taki pasek górny, wewnątrz którego znajdzie się ten nasz button menu, który będzie nam otwierał tą listę wysuwaną. Zacznijmy może od ustawienia mu jakiegoś szerokości. Szerokość 100 pikseli, wysokość 20. Background sobie ustawimy na minimalnie inny niż naszego tła. Wykorzystam do tego Quick Edit z Bracketsa. Taki fajny color picker nam wyskakuje, jak otworzymy go odpowiednim skrótem klawiszowym. No i cóż, teraz byśmy chcieli, żeby ta nasza nawigacja miała.
Wypozycjonujemy sobie to flexem. Wszystko będziemy dzisiaj robić na flexie. Justify content flex end, czyli dzięki temu wszystkie nasze elementy będą znajdowały się po prawej stronie. Align content center. Padding damy sobie 10 pikseli. Oczywiście box sizing border box, żeby to nam nie rozjeżdżało tego. Zaraz sobie menu poprawimy, nasz button. Szerokość jest ustawiona, background jest. To może zróbmy sobie ten nasz side menu trigger. I co? Ustawmy mu border na 0, ale może jednak niech będzie troszkę zaokrąglony. Background na biały. No, tutaj powinno być align items i teraz nasz button będzie dobrze wyglądał. I tak, na pewno będziemy chcieli ostylować to nasze side menu. Prędzej czy później. Zacznijmy może więc od na razie ustawienia na nim flexa, box sizing border box standardowo. Wypozycjonujemy to sobie absolutnie. Od góry damy sobie taki odstęp, jaką wysokość ma nasze side nav, cały element. Od prawej zrobimy sobie 0. Ustawmy sobie oczywiście jeszcze wysokość 100%. Szerokość załóżmy na 300 pikseli. Background. Teraz użyjemy sobie naszego zielonego z palety barw koduje B399. I może ostylujmy sobie tą naszą listę teraz side menu UL. To jest to nasza lista. No i co? Może zaczniemy od usunięcia tego paddingu. List style type na none. Margines sobie jakiś tam nadamy. 0, 10 pikseli. To wszystko będzie zrobione flexem. Chcielibyśmy, żeby elementy przeskakiwały do następnego wiersza, jeśli będą miały odpowiednią szerokość. I ostylujmy sobie nasze elementy listy. Oczywiście ustawimy sobie najpierw jakiś background. Będzie to kolor biały. Ustawmy sobie margines góry na 20 pikseli. Następnie kolor na taki, jaki mamy tło.
Border radius 5 pikseli. Teraz widzimy, gdzie są poszczególne elementy listy. Możemy sobie ustawić flex basis na 100%. I teraz kolejny, w sumie ostatni punkt naszego zagnieżdżenia to są faktyczne odnośniki. Je też zrobimy sobie na flexie. Padding ustawimy na 10 pikseli. Oczywiście box sizing border box. Widzimy, że wzorce nam się tutaj powtarzają. Oczywiście moglibyśmy napisać różne selektory, które ustawiałyby na przykład dla wielu elementów box sizing, border box domyślnie, natomiast nie jest to celem tego przykładu. Text decoration ustawimy sobie na none, nie będziemy mieli wtedy tego podkreślenia. Align items center. Oczywiście tutaj sobie jeszcze dodamy tego display flex. One będą miały 100% wysokości rodzica, 100% szerokości rodzica i nasze li tak naprawdę powinny mieć jeszcze jakąś ustaloną wysokość konkretną, więc nadajmy im 30 pikseli. OK. Na UL ustawimy sobie jeszcze align content flex start. I tak naprawdę nasza lista jest już praktycznie gotowa, jeśli chodzi o warstwę wizualną. Możemy sobie klikać poszczególne odnośniki. Może jeszcze tylko troszkę ją sobie przydekorujmy. Side menu A hover i to będzie po prostu nam zmieniało kolor na powiedzmy, to jest nasza zieleń. Szukamy naszego fioletu ponownie, to jest nasz fiolet. I ustawmy, a może niech zostanie domyślny, taki jak tło. I oczywiście kolor na jakiś bardziej kontrastowy, to w tym wypadku będzie to biały. I jak widzimy, nasza lista podświetla się na kolor fioletowy. No ale tutaj sobie też ustawimy border radius 5 pikseli, żeby po najechaniu też to wszystko dobrze wyglądało. I przyszedł czas, żebyśmy tak naprawdę stworzyli to menu, aby ono się wysuwało i wsuwało w zależności od tego, czy ten button jest kliknięty, czy nie. Więc jak to zrobimy w samym CSS-ie? Możemy zrobić to, używając oczywiście selektora side menu trigger.
I używając pseudo klasy focus będziemy mogli wychwycić moment, w którym ten nasz button jest kliknięty obecnie. Natomiast przy użyciu czegoś takiego, co nazywa się sibling selector, możemy wybrać sobie element, który będzie obok elementu side menu trigger, który ma na sobie focus. Czyli w tym momencie moglibyśmy sobie ustawić side menu. Czyli jak możemy czytać ten selektor? Szukamy side menu trigger, który ma na sobie focus i szukamy rodzeństwa, czyli elementu, który znajduje się w tym samym rodzicu, czyli w tym wypadku w naszym elemencie o klasie SiteNav, o klasie SideMenu. Jak zobaczycie, możemy sobie teraz to zrobić na zasadzie translate'ów. Cała nasza animacja będzie się opierać na transformie. Transform, translate x. Tu będziemy go sobie zerować, więc chcielibyśmy, żeby domyślnie nasz side menu był ukryty. To może dajmy sobie tutaj transform translate x i tutaj 100%. W tym momencie nasze menu wyjechało nam poza obszar widzenia, natomiast ono się tutaj znajduje, bo nam rozszerzyło cały ekranik, więc może nadajmy sobie na body overflow hidden. I teraz, jak widzimy, już nie możemy zobaczyć, co tam się znajduje, natomiast jak klikniemy nasz button, to nasze menu się pojawia i jak odklikniemy, to znika. Oczywiście to nie jest animowane, więc dodajmy sobie do niego transition odpowiednie. Ustawimy je sobie na 300 sekundy. Będziemy animować property transform i niech to będzie animacja timing function ease in out. W momencie, kiedy to klikniemy i będziemy odklikiwać, to widzimy, że nasze menu pojawia się i chowa. Natomiast jest jeden problem, bo gdy klikniemy nasz odnośnik, to oczywiście menu się chowa. Mamy tutaj w pasku adresu oczywiście odpowiedni tekst po naszej kotwiczce, po hashtagu. Natomiast jeśli klikniemy sobie, załóżmy no nie w anchor, nie w ten nasz odnośnik, tylko po prostu pomiędzy. No przypadkiem nie trafiliśmy, tak? To się zdarza. To w tym momencie to nasze menu też się chowa. I raczej nie chcielibyśmy tego w ten sposób robić, ponieważ no to jest nie do końca wygodne. Więc po prostu dopiszmy sobie tutaj drugi selektor, który będzie mówił, że jeśli side menu ma na sobie hover, to też powinno być widoczne. I w tym momencie możemy sobie klikać nasze menu tak długo, jak jesteśmy na tym obszarze naszego side menu, to ono się nie schowa. Natomiast jeśli już z niego wyjdziemy, jako że ten nasz button nie ma na sobie już fokusu, to ono nam się będzie chowało. Tak długo, jak będzie kliknięty ten button, to możemy sobie jeździć myszką i to nic nam nie spadnie. Natomiast jak odklikniemy gdzieś gdziekolwiek, to już po wyjechaniu z naszego side menu ono się nam schowa.
Co sądzicie o tym przykładzie? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzu, jeśli podobało Wam się to wideo. Możecie też zasubskrybować nasz kanał. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym ciekawym przykładzie.